Słuchawki nie są specjalnie wdzięcznym obiektem recenzji i tych w formie wideo, i tych pisanych. Zawsze bowiem najważniejsza, przynajmniej w teorii rzecz, czyli jakość dźwięku, odbierana jest szalenie subiektywnie i wy, widzowie, możecie mieć zupełnie inne odczucia niż choćby i ja. Ale pomijając doznania dźwiękowe, dzisiejsze słuchawki zasługują też na kilka słów na temat innych funkcji, komfortu użytkowania i różnych innych feature'ów, które zawarł w nich producent. Dlatego dziś rzucimy okiem i uchem na słuchawki Huawei Free Buds 4i oraz przy okazji zestawimy je z dużo droższymi FreeBuds Pro, aby odpowiedzieć sobie na pytanie, czy warto zapłacić za nie ponad dwa razy więcej. Zapraszam do oglądania. Choć wiele nowych telefonów posiada jeszcze złącze mini jack, to mimo wszelkich obaw, również moich, prym wieść zaczęły modele bezprzewodowe. Te pierwsze wśród słuchawek dokanałowych były dość pokraczne, a teraz szturmem rynek zdobywa nowy segment, czyli pchełki True Wireless z etui ładującym w zestawie. I właśnie do niego należą Free Buds 4i, czyli jeden z wielu modeli oferowanych przez Huawei'a. Swoją drogą, to nawet nie wiedziałem, że Huawei ma aż tyle różnych modeli w polskiej dystrybucji, bo samych dokanałówek jest w ofercie aż 9, od tanich kablowych, poprzez słuchawki stricte sportowe do biegania, aż do modeli TWS właśnie. Free Buds 4i to taka średnia półka cenowa. Oczywiście to subiektywna ocena tej ceny, ale jeśli spojrzymy na najwyżej sytuowany model tego typu, czyli FreeBuds Pro, to faktycznie cena sugerowana stanowi mniej więcej nieco poniżej połowy tych najdroższych. To obecnie około 299 zł. Za 3 stówki otrzymujemy słuchawki, etui z funkcją ładowania i dodatkową baterię pozwalającą doładować je na przykład podczas podróży, wkładki w trzech rozmiarach oraz kabelek do ładowania. Ładowarki nie ma, ale spokojnie, możecie wykorzystać tę od telefonu, tym bardziej, że etui wspiera szybkie ładowanie i około 10 minut na kablu wystarcza, żeby naładować je na kolejne 4 godziny działania. Do czasu pracy na baterii jeszcze jednak wrócimy. I tu pojawia się pierwsze pytanie, jak to brzmi? Tak jak wspominałem, odpowiedź prosta nie jest, ale w swoim życiu miałem już słuchawek co najmniej kilka tuzinów, z czego co najmniej połowa to były dokanałówki i jakiś tam punkt odniesienia mam. Prawidłowo, czyli szczelnie umieszczone w uszach Free Buds 4i mają ciepłe, basowe brzmienie i jak na moje ucho ten bas nieco dominuje. Słuchawkom brakuje też ciut środka i góry, ale jak to w tego typu słuchawkach bywa, dużo zależy od tego, jak dopasujemy je do ucha. Wystarczy delikatna korekta docisku i jest już zupełnie inaczej. Ogółem brzmienie określiłbym jako dosyć poprawne, z potencjałem na dobre po delikatnym dokręceniu jakimś korektorem. Dźwięk nie ma tyle przestrzeni, co w dużych nausznych słuchawkach, ale nie można powiedzieć, że jest to źle. Jeśli słuchacie muzyki rekreacyjnie, a szczytem waszych audiofilskich zapędów jest opcja wysoka jakość w Spotify, to na pewno nie będziecie zawiedzeni. Tu jeszcze taka naprawdę czysto subiektywna kwestia. Jak na mój gust słuchawki mogłyby grać nieco głośniej, ale to już naprawdę czepianie się. Poza tym pomaga nieco ANC, które skutecznie obcina niepotrzebne dźwięki otoczenia. No właśnie, ANC jest tutaj obecne i szczerze mówiąc nie obiecywałem sobie zbyt wiele, ale całkiem miło się rozczarowałem. Bardziej jednolite i cichsze szumy są tutaj wycięte niemal do zera, te głośniejsze, takie na przykład jak odkurzacz czy też ruchliwa ulica, stają się zdecydowanie cichsze. ANC nie wpływa też niemal w ogóle na jakość dźwięku i ogółem sprawdza się bardzo dobrze. Funkcję można szybko wyłączyć gestem, przytrzymując dłuższą chwilę palec na słuchawce. Jeśli obawiacie się, że połączenie do kanałówek i ANC może być niebezpieczne, na przykład przy przechodzeniu przez ulicę, to Free Buds 4i ma też coś dla Was. W słuchawkach można włączyć tryb świadomości, który oprócz odtwarzanych multimediów odtwarza również dźwięki otoczenia. W ten sposób nadal dość wyraźnie słyszymy to, co dzieje się dookoła nas. W moim przekonaniu tryb świadomości jest jednak nieco zbyt cichy. Słuchawki możemy skonfigurować w aplikacji AI Life Huawei'a, która swoją drogą jest bardzo praktyczna, bo pokazuje stan naładowania etui oraz samych słuchawek, a także pozwala na aktualizację oprogramowania FreeBudsów, ale akurat możliwości ustawienia głośności trybu świadomości nie ma, a szkoda. Gdyby były na przykład 2 lub 3 poziomy, opcja ta miałaby zdecydowanie więcej sensu. Pozostaje jeszcze kwestia żywotności baterii. Producent deklaruje aż pełne 10 godzin na jednym ładowaniu samych słuchawek i ta deklaracja jest dość wiarygodna, bo Huawei w swoich pomiarach brał pod uwagę obniżoną do 50% głośność i wyłączony ANC. Przy pełnej głośności realnie mnie wyszło mniej więcej 7 godzin, natomiast czas ten maleje niemal o połowę, gdy korzystamy z ANC lub trybu świadomości. Co ważne, gdy słuchawki nie grają, to prawie nie pochłaniają energii z baterii, więc na upartego można w nich spędzić praktycznie cały dzień. Ogółem rzecz biorąc, nie sądzę, by ktokolwiek miał w przypadku tego modelu problemy z niewystarczająco pojemnymi akumulatorami, bo zanim je wyczerpiemy do zera, to wylądują one w etui, a tu mamy energię na kolejne pełne doładowanie. Jak wspominałem, etui wspiera szybkie ładowanie i do pełna komplet słuchawki plus pudełko ładujemy w nieco mniej niż godzinę. Podsumowując, za 300 zł można kupić słuchawki bezprzewodowe, które po pierwsze zmieszczą się w kieszeni spodni, po drugie mają naprawdę wydajną baterię i po trzecie całkiem zadowalające brzmienie, choć ponownie podkreślam, to mocno subiektywne stwierdzenie. Na dokładkę nie najgorsza ANC oraz kilka mniej istotnych funkcji, wsparcie aplikacji AI. W mojej ocenie to dość dobra cena za przyzwoity sprzęt. Swoją drogą tak się jakoś złożyło, że mam też ze sobą wydane w zeszłym roku FreeBuds Pro, słuchawki ponad 2 razy droższe i jeśli mam być szczery, to z tych dwóch modeli wybrałbym te tańsze. Kwestia brzmienia jest dość zbliżona, Pro są nieco bardziej klarowne, brzmienie jest nieco żywsze, wysokie i średnie tony są zdecydowanie bardziej wyostrzone.
Ale nadal to nie jest na tyle duża różnica, bym był skłonny wydać dwa razy więcej kasy. Dużo większą różnicę na korzyść FreeBuds Pro widać po pozostałych feature'ach, takich jak ANC, które jest tutaj zdecydowanie lepsze. Tryb świadomości jest głośniejszy, bardziej klarowny i po prostu dzięki temu bardziej praktyczny. Zaś bateria w etui ma większą pojemność i można ją też ładować bezprzewodowo. No i jeszcze jedno, wyciąganie z etui i jednych, i drugich słuchawek jest jak wynik wyborczy KWW Stonoga w 2015.
To jest jakaś porażka.
Magnesy, które łapią słuchawki, trzymają je tak mocno, że jeśli nie macie dłoni pianisty, tylko takie serdele jak ja, to będziecie mieli z tym ciągle problem. A dodatkowo, żeby Free Buds 4i włożyć do etui, trzeba wykonać jakąś dziwaczną akrobację, przekręcając słuchawkę w palcach. Co ciekawe, z FreeBuds Pro już nie trzeba tak robić, niby nic, a jednak bardzo irytujące. No ale jak się chciało True Wireless, no to mamy. A zatem z tych dwóch modeli wybrałbym jednak mimo wszystko ten tańszy. Droższy jest fajniejszy, ale nie na tyle, żeby wydać na niego sugerowane 500 zł więcej. Niecałe 300 zł za Free Buds 4i wydaje się więc ceną uczciwą, która koresponduje z ich możliwościami. Wśród słuchawek TWS to z pewnością całkiem solidna pozycja. Na dziś to tyle. Jeśli film Wam się podobał, to subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Trzymajcie się ciepło, cześć!